Cześć, witamy Was w nowym filmie. U nas ponownie trwa akcja pierniczkowa. Dziewczyny, a co się stało z pierniczkami, które zrobiłyśmy kilka dni temu?
Zjadłyśmy.
Wszystkie pierniczki zniknęły w ciągu kilku dni. A nie, przepraszam, kilka pierniczków się zachowało. To są pierniczki, które zostały przeznaczone na specjalną okazję. Także dorabiamy pierniczków. Mamy jeszcze trochę ciasta, które nam zostało z poprzedniego pieczenia, bo jak pamiętacie, zrobiłyśmy troszkę więcej <laughs> ciasta piernikowego przez przypadek. Ale to, co jest tutaj na talerzu, to będzie za mało, więc jeszcze dorabiamy, nie?
Mhm. Tak, no to teraz dorzucam jaja.
Ops. Mamy małą awarię. Jajko zamiast trafić do kubka, trafiło na podłogę.
A co jest w kubku? Nic.
No bo mieliśmy tylko jedno jajko zbić.
Pusty.
No i się zbiło w sumie jedno jajko. Nie? Tylko, tak, tylko nie tam, gdzie powinno.
Tylko na podłogę, a nie.
Ale to nic. To jest dobra okazja, żeby przetestować nasz sprzęt sprzątający, który dotychczas jeszcze z tego typu przypadkiem nie miał do czynienia.
Mama, zobacz, tu jest głowa, tu jest ucho, drugie ucho, ogonek i nóżka, nóżka. Kotek.
A, to kotek jest. Mhm. No tak, Łucja przecież we wszystkim odnajdzie potencjał, żeby coś się mogło stać dziełem sztuki. We wszystkim artyzm, nie? Łucja jest.
Czy mogę ja odkurzać? Tak, tylko podnieśmy tą skorupkę.
Okej. Aniela, chcesz odkurzać?
Tak.
No, super sobie poradził, co? Praktycznie jeden przejazd i jajka nie ma. Nawet skorupki powciągał.
I koniec. No i fajnie sobie poradził. Jajko wciągnięte. Nawet te mniejsze skorupki, które były na podłodze, też wciągnięte. Dużej skorupki mu nie daliśmy spróbować wciągnąć, a może też by sobie dał radę, nie wiem. Ale Łucja już zapobiegawczo posprzątała, nie? Teraz szybkie czyszczenie szczotek. Na szczęście odkurzacz sam się czyści. Wyjęłam cały ten sprzęt razem ze stacją dokującą, żeby Wam go pokazać w całości. Na co dzień przechowuję go tu, w pomieszczeniu gospodarczym za tymi drzwiami, ale to jest tak małe pomieszczenie i ciasne, że nie dałabym rady tam nagrywać, dlatego go wyjęłam na przedpokój. To jest Philips AquaTrio 9000, czyli sprzęt 3 w 1. Ten tutaj sprzęt, który widzieliście już w akcji, to jest odkurzacz z jednoczesną funkcją mycia podłogi, czyli do sprzątania na mokro. Ale po odpięciu tego elementu i przełożeniu tej rączki tutaj mamy odkurzacz bezprzewodowy, czyli do odkurzania na sucho. A po odpięciu tej nasadki odkurzacz ręczny. I do odkurzacza ręcznego są jeszcze dodatkowe dwie nakładki, czyli szczotka do odkurzania kanap, foteli i wąska, długa nakładka do trudno dostępnych miejsc. Podoba mi się też funkcja samoczyszczenia się tego sprzętu. Po naciśnięciu guzika odkurzacz sam się myje, trwa to 4 minuty, a gdy skończy, można te rolki wyjąć i postawić na stacji do wyschnięcia. To tyle o tym sprzęcie, a teraz wracamy do pierniczków.
Uj, tylko żeby ci nie upadło na podłogę.
Jak tam wasze ciasto, dziewczynki?
Dobrze. Dobrze.
Gotowe już?
Tak. Teraz trzeba je rozwałkować i zająć pierniczki.
Teraz wkładamy pierniczki.
Do piekarnika.
Tak. Pierniczki są już w piekarniku.
Fajne te mazaki, bardzo mi się one bardzo podobają. Lubię rysować na piernikach.
A teraz przechodzimy do równie lubianej rzeczy jak pierniczki przez dzieci, czyli do otwierania kalendarzy adwentowych.
A nie! A ja otwieram ten. Nie, ja otwieram ten.
Dziewczynki najpierw muszą ustalić, kto otwiera który kalendarz.
Ja ostatnio ten otwierałam. Ja teraz puzzle. A nie, ja puzzle otwierałam.
Tak jak Wam wczoraj wspomniałam, dziewczynki mają system, według którego otwierają kalendarze.
Nie, ja ten. Ja ten. Ale ja ten.
Jest sprawiedliwy podział, ale chyba się dzisiaj troszkę pogubiły.
Ale ostatnio otwierałam puzzle.
Jak wszędzie czasem system
No to otwierać książki.
potrzebuje restartu.
A ja otwieram książki, więc teraz kalendarz kreatywny otwieram.
Ja wcześniej otwierałam kreatywny, a więc teraz puzzle będę otwierać.
Wczoraj Anielka puzzle otwierała.
Tak, więc teraz otwieram literackie, a skoro ja otwieram literacki, no to ustawiamy się tak jak na początku, bo na początku otwieram literacki, czyli Łucja kreatywny, a Klara puzzlowy.
Czyli już wszystko wiecie.
Tak.
Tak.
Czyli możemy zaprosić naszych widzów na...
Otwieranie kalendarzy!
Otwieranie kalendarzy adwentowych.
Czyli sięgamy książeczkę z numerem 20.
Emi i Tajemniczy Klub Superdziewczyn. Mamy już tą serię!
Kolejną! Mam już 4 razem z tobą, mam 3 i jeszcze jedną mamy.
Poczekaj, a która to jest?
My mamy to, ja mam tą.
Nie, nie. Tą.
O.
A pokażecie widzom okładkę tej książki? Dziewczynki tak bardzo cieszyły się z książki Emi i Tajny Klub Super Dziewczyn. Dziewczynki mają już książki z tej serii, ale mają dalsze tomy, a to jest pierwszy tom, także została biblioteczka uzupełniona.
Teraz puzzle, teraz puzzle.
Klarunia odczepia woreczek z numerem 20. Woreczek, w którym ukrytych jest kolejnych kilkanaście bądź kilkadziesiąt puzli, którymi uzupełnimy nasz puzzlowy obraz. Na jaki fragment dzisiaj liczycie, dziewczynki?
Na ten, żeby zobaczyć, kogo to nogi.
No na ten. To dzwoneczek na pewno będzie.
I tak, to na pewno będzie dzwoneczek i czy tak, i zobaczyć, czy to będzie ta siostra.
I to chyba musi być myszka Miki.
Czyja siostra?
Dzwonek.
Dzwoneczka.
Tak.
No dobrze, no to sprawdźmy.
3, 4.
3, 4.
Ej, to jest ręka. Patrz, ręce. Ciekawe kogo. O, tutaj, tutaj.
Poczekajcie. Co to może być?
Na razie ułóżmy.
Czy to może być
Zobaczmy w kolejnym. Zobaczmy.
Piotruś Pan?
No, też mi tak się wydaje, że to Piotruś Pan.
Co?
Piotruś Pan.
Bo on latał.
Zobaczymy.
I tu też ktoś lata, widać.
I ostatni puzzle. Skończyłyśmy.
Skończyłyśmy.
A jednak układałyście zupełnie inny fragment puzli niż przypuszczałyście.
No, po innej stronie.
Mhm.
Ale za to chatka.
Ale mimo wszystko co nieco się rozjaśniło, jeśli chodzi o jedną z postaci.
Wow, wiem kogo chyba to chatka. To jest chatka śpiącej królowej Śnieżki. Tam gdzie było 7 krasnoludków może.
Może, może. Ale tutaj te rączki, czy one wskazują na siostrę wróżki dzwoneczka, jak przypuszczałyście?
Amo.
Nie.
I kogo teraz obstawiacie?
Piotruś Pan.
Pan, Piotruś Pan.
Pan.
To nie
Piotruś Pan.
Wszystkie jednogłośnie?
był.
Nie wiem.
Klarunia nie jest do końca przekonana, żeby to były ręce Piotrusia Pana.
To Piotruś Pan albo ta dziewczynka z Piotrusia Pana, albo tego chłopca.
Moja kolej.
Teraz Łucja szuka domku z numerem 20 w naszej świątecznej wiosce.
Ja już widzę.
Gdzie on się ukrył? Gdzie on się ukrył?
O, tutaj jest.
Jest 20.
A, U, C, C, E, się, K, O, L, N, D, wśród nocnej ciszy.
Wśród nocnej ciszy.
Ciszy.
Tego jeszcze nie było w kalendarzu adwentowym.
Nie, nie było.
Śpiewania jeszcze nie było, prawda?
Nie. Wśród nocnej ciszy.
Nocnej ciszy Bóg się narodzi.
No troszkę inaczej. Dlatego właśnie dzisiaj poćwiczymy sobie tę kolendę.
Ja tego nie pamiętam.
Mamy taką książkę o bożonarodzeniowych tradycjach i zwyczajach w Polsce i na świecie. I między innymi w tej książce są też kolendy. I to jest właśnie kolenda wśród nocnej ciszy. Tutaj jest jej tekst. Najpierw sobie go przeczytamy, porozmawiamy o nim, a później będziemy śpiewać. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Co to może znaczyć?
Że jest noc cicha i tam się głos roznosi. A potem ta noc jest cicha, ale jest głos roznoszący się po całej.
Tak. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Żeby pasterze wstawali, że Bóg się narodził.
Palili, bo Bóg się narodził.
A kto mógł przyjść do pasterzy, poinformować ich o tym, że się Bóg rodzi?
Anioł!
Omówiłyśmy sobie kolendę z dziewczynkami, to teraz możemy ją zaśpiewać. Przekazałam dziewczynom książkę z tekstem.
I możecie startować.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Tak witaj, Zbawco, z dawna żądany, wiele tysięcy lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy i my czekamy na ciebie, Pana. A skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina.
Kilka razy dziewczynki zaśpiewały tą kolendę, a teraz możemy przejść do otwierania kolejnego kalendarza, bo to jeszcze nie koniec na dziś.
No, rodziców.
Dzisiaj otwieramy dwa okienka z tego kalendarza. Otwieramy 20 i zaległe 19, bo wczoraj nam nie starczyło czasu. Ja otworzę pierwsze okienko, a tata otworzy drugie. O.
19.
Nie pierwsze.
A, 19.
20.
<laughs> Pomyliłam się. 19. Gdzie jest 19? Ja nie widzę 19.
20, ja otwieram 20?
A jest tutaj.
Tak, tata 20.
To ja widzę.
W okienku 19 ukrywa się zadanie. Zagrajmy w kalambury rysowane. Ale fajnie.
Super.
I może od razu otwórzmy 20.
Tam, tam. Co my tu mamy? Jest karteczka. I jest. Obejrzyjmy film.
To ja was czymś zaskoczę. Dajcie mi sekundę.
Spójrzcie, co ja mam.
Epoka lodowcowa, mamucia gwiazdka. Mamucia gwiazdka.
Mamucia gwiazdka.
A!
Możemy sobie obejrzeć taką bajkę. To może najpierw, dziewczyny, zagramy w te kalambury. Co wy na to?
Tak! Zasady są takie, że my rysujemy, a rodzice muszą zgadywać, co to jest.
Okej. I kto pierwszy? Tak? Czy na przemian jakoś będziemy zgadywać?
To pierwszy.
Kto pierwszy?
Dobra. Aniołek?
Nie.
Mikołaj.
Nie.
Elf?
Tak, elf.
<laughs>
<laughs>
Teraz to mój, tak?
Tak.
Tak. Choinka.
Nie.
<laughs>
Worek Świętego Mikołaja?
Nie.
Bałwan?
Nie.
Wóz strażacki.
Nie.
A tylko świąteczne?
Tak.
Będą hasła? Mhm. Mikołaj?
Nie. Nie.
Bombka.
Nie.
Uuu, trudne.
Plasterek pomarańczy.
Tak.
Wow.
Jest.
Ekstra, mama dwa. Klara teraz, tak? Nie, Aniela.
Zaspa.
Chmura.
Czapka Mikołaja.
Tak.
<laughs> Brawo.
Sama czapka Mikołaja.
Bałwan.
Nie.
Kula śniegu.
Tak, kula śniegu.
Nie, niemożliwe.
Liski.
Moja kolej.
Czekaj, tutaj się chyba zmieści. Czy ja to miałam nazwę? Uuu, ja wiem.
Same kółka, no nie wierzę. No. Bombka?
Nie.
Stroik świąteczny?
Jaki strój?
No taki jak na drzwiach jest na przykład.
Nie.
Już wiem!
Talerz?
Nie.
Ja wiem. Ja chyba wiem.
Nie, no niemożliwe.
Ja wiem. A ja wiem.
Ja chyba wiem.
A ja wiem już.
Worek Świętego Mikołaja? Z prezentami?
O.
Herbata zimowa.
Nie.
No ja już wiem, mogę powiedzieć.
Ja już wiem.
No jak? A co to są za ośmiornice?
Proszę, mogę powiedzieć.
<laughs> Ośmiornice świąteczne?
Mama, mogę powiedzieć.
<laughs> Co one tu robią?
Nie wiem, proszę, czy mogę powiedzieć?
Może pokolorować.
Kawa? Czekolada? Kakao?
Proszę, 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 mogę powiedzieć, mogę powiedzieć.
Jak chcesz, to to jest w misce.
Poddajesz się czy nie? Jeżeli się poddamy, to wtedy powiesz.
Okej.
Ale na razie jeszcze zgadujemy z tatą.
Świąteczne, na pewno świąteczne.
No to niech Łucja pokoloruje.
Kto się podda?
Mam pokolorować?
Nie. Kto się podda, niech mówi.
Jak pokolorować?
No pokolorować obrazek.
Nie, nie, bez kolorów, Klara, bo będzie za łatwo.
Będzie utrudnienie. No dobrze.
Ja już wiem.
To wszystko już?
Tak.
Jak kto się podda, niech mówi.
Chyba coś jest nie tak z
Niech mówi.
No ja to chyba się poddaję, bo ja
moim wzrokiem.
A tata, poddajesz się czy nie?
kompletnie nie kojarzę.
Mam powiedzieć?
Nie, daj mi chwilę.
Nie, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Nie?
Jak tata się podda, to ja.
Coś świątecznego. To pływa, to jest w kubku.
Wiem! Barszcz z uszkami.
Tak.
Tak! Barszcz z uszkami! Właśnie to chciałam powiedzieć.
A, nie wierzę, no.
No barszcz z
Ja.
Ośmiornice
uszkami.
To
łóżkowe.
A jaki barszcz?
było niełatwe.
A jaki masz?
0, 0, 0, 0.
No czerwony barszcz z uszkami.
Kolejna runda.
Barszcz wigilijny.
A gdzie ucho do kubka?
Kolejna
Ach.
To nie jest
runda.
To jest
kubek, bo to jest miska.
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 A, ojej.
To jest miska.
Poczekajcie, jeszcze zawsze na dole są takie...
Tak, masz rację.
No.
Pinokio.
O, wiem już kto to.
Nie.
Dziadek do orzechów.
O, ja wiem. Dziadek do orzechów?
Krasnal.
Tak! Jeszcze tutaj. Na razie mama ma 4, a tata ma 0.
Renifer.
Dobrze, renifer.
Ach. Co jest?
Co jest?
<laughs> Łyżwy. Lodowisko.
Lodowisko.
Nie.
Sanie Świętego Mikołaja.
Nie.
Ryba. Karp.
Tak.
Ach.
No na talerzu. Ryba, ryba, mama, ma. Kolejny punkt. Znowu.
Co teraz?
Teraz jest 8 na 0. Mama ma 8, tata ma 0.
Sieczka.
Tak.
Ach, jest.
Tylko, że spalona. Znaczy zgaszona.
Bałwan.
Bałwan.
Tak, bobon. Tata był pierwszy.
Nie,
Remis.
Nie.
nie ma takiej opcji.
Remis.
Byłam pierwsza.
<laughs> Mama.
Remis.
Mama.
Nie, mama była szybsza.
Ale w tej samej... Nie, w tej samej chwili.
W tej samej chwili skończyliśmy, <laughs> ale mama zaczęła.
Nie ma takiej opcji. Byłam pierwsza.
Nie. Tata 0.
Zawsze mogę wam puścić nagranie.
Ale nie, to jest imię.
Olaf.
Tak, Ola.
Gwiazda betlejemska.
Choinka.
Tak.
Betelelemska.
Ja cię kręcę, no.
Betelelemska.
<laughs>
Gwiazda Betelelemska. Mama dostaje punkt.
Nie, bo wy mi zasłaniacie. Ja tutaj czuję jakiś spisek.
To teraz patrz.
Ostatni rysunek.
To już jest ostatni?
Tak.
Ostatni.
Łańcuch świąteczny.
A jaki? Z czego?
Choinkowy.
Ale z czego?
Z bibuły. A z papieru.
Z papieru. Tamten.
A chciałem powiedzieć tamten. Ja cię kręcę, no. Naprawdę o tym pomyślałem. Chyba znam wynik tej potyczki.
I zobacz.
Podliczamy punkty.
Co to jest?
Mama ma 11, a tata 1. Niestety mama wygrała.
A teraz ja narysuję coś dla Was. Tylko musicie się skupić.
Mhm. Renifer. Oj, Mikołaj.
Bałwan. Bałwan.
Nie.
Dziewczynka.
Aniela.
Mama. Klara.
Łucja.
Tata.
Ja chyba wiem, kto to.
Babcia.
Mógłbym zdobyć punkt.
Babcia Dorotka.
Dziewczynka na łyżwach.
Nie. To jest świąteczne.
Aniołek!
Nie.
Anioł.
Ja obstawiam kogoś starszego.
Łucja, święta Łucja.
Dobrze!
Kto?
Święta Łucja!
No nie, nie zgadłem.
Ej, jeszcze nie ma rąk.
No tu są ręce.
No to ostatnia zagadka dla widzów.
Są ręce. A teraz każda z nas narysuje zagadkę dla Was. Dajcie znać w komentarzach, co to jest.
Pierwszy kalambur rysuje Anielka. Jak już będziecie się domyślać, to piszcie w komentarzach. Dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, co to lub kto to jest. Podpowiem, że hasło nie musi być jednym wyrazem. To jest kalambur od Anielki. Teraz, która z dziewczynek?
A nie, a nie, a nie.
Teraz Łucja będzie rysowała. I jak? Kto domyśla się, co to lub kto to jest? Klara, już masz pomysł? Gotowa jesteś?
Tak.
Kto wie, ten pisze w komentarzach. Teraz pora na realizację okienka 20, czyli film mamy, prowiant mamy i z naszymi widzami się żegnamy.
Pa.
Pa!
My lecimy przed telewizor, a Was zapraszamy jutro o 20 na YouTube.
Przyszłam wam mandarynkowe buziaki.
I Gucia też się z wami żegna. <laughs> Pa. <laughs>
I Ruzia też się żegna?
Puszczaj, puszczaj, puszczaj.
Tak. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie będziesz mnie tak trzymać. Uuu, trzymaj się, trzymaj. No, gdzie ty idziesz, Gucia? Gdzie ty spacerujesz? No, gdzie ty się wybierasz? Gdzie?